Kiedy pies odchodzi, coś w tobie pęka. I to nie jest tylko serce. To poczucie domu. Bo psychologia mówi jedno: więź między człowiekiem a psem nie jest tylko emocjonalna, jest biologiczna. Bo za każdym razem, gdy słyszałeś stukot jego łap na podłodze, twój mózg uwalniał oksytocynę, hormon bezpieczeństwa. Sygnał: wszystko jest w porządku. Ale kiedy ten dźwięk znika, twoje ciało dalej na niego czeka. Wciąż słyszysz go w nocy, wciąż przesuwasz rękę, jakbyś miał dotknąć jego sierści. I to nie jest wyobraźnia, bo te reakcje są zapisane w twoim układzie nerwowym. Psychologowie nazywają to odciskiem więzi, ale tu jest coś ważniejszego. Dla twojego mózgu pies nie był zwierzęciem, był częścią systemu bezpieczeństwa, jak dom, jak rodzina. Więc kiedy odchodzi, twoje ciało reaguje tak, jakby straciło kogoś najbliższego. I właśnie dlatego dom jest nagle za cichy. Więc jeśli boli, to nie dlatego, że jesteś słaby, to dlatego, że miłość, którą dostałeś, nie ma teraz gdzie pójść.